Co? Ja wstawiam odcinek? Nie, no niemożliwe i to jeszcze z Craftplaya. Nie no, nie, niesamowite to jest. Nie ma mordy. Filmu nie wstawiałem chyba z miesiąc czy coś, ale no nie wstawiałem i tyle. No tak wyszło. Ni- Niestety lub stety. A, wy pewnie macie wywalone, nie? Ale no. No i pewnie może powrócę ze streamami, jak e, LeatherHub dalej nie wystartował, ale wracam, dlatego że zaraz wystartuję i wracam po pieniądze, żebyście mi mogli znowu wysyłać donaty. I jak nie będę miał znowu, nie będzie LeatherHuba na przykład, to od razu znowu uciekam. Nie no, żartuję, nie? Po prostu yy, nagrywałem kilka filmów, ale bo chciałem je nawet zmontować, ale jakoś tak dzwonił ktoś do mnie, czy zagram, czy coś i nie montowałem filmu. Ogólnie to mordy jeszcze mam nowe biurko, bo wcześniej grałem na takie, jak miałem nowe stanowisko w innym domu, i które cały czas mam, to ogólnie ten, jak miałem mm, wcześniej to biureczko, to nawet biurko nie było, y, to był taki stolik, wiecie, to jest taki mega wysoki, co nawet się nie nadaje do siedzenia, tylko do trzymania rzeczy, bo nie miałem gdzie indziej. A teraz yy, yy, mam biurko o wiele lepsze, większe, ładnie mam wszystko poukładane już tutaj, więc fajnie, naprawdę fajnie. Jestem zadowolony z biurka. Z tego co wiecie, jak, y, to LeatherHub miał już dawno wystartować, ale komplikacje były, nie wiadomo co się działo, nie było Slimkusia w ogóle na D C, ale był w szpitalu, miał operację, chorobę ma, nie, nie będę mówił z czego, nieważne czego, jak ci co wiedzą, niech wiedzą, ci co są na D C. No i y, dzisiaj y, napisał na D C, że mu się choroba rozwija i że y, oddaje komuś serwer. Tak, że za trzysta złotych z D C z plikami serwera yy, odda cały serwer jakby osobie. Że kto chce serwer, że tam na zakup. No nie wiadomo, czy dalej będę mieć rangę media w ogóle. Czy da mi nowy właściciel, nie wiadomo, ale z tego co wiem, już tam się ludzie licytują.
Gdzie on jest? X D. Chłopco się zdenerwował. No i ogólnie, nie wiem, jest w miarę git wam powiem ogólnie u mnie. Możecie napisać w ogóle, jak wam święta minęły. Piszcie komentarze, widzowie, bo to nabija największe zasięgi tam. Suby fajnie, jakbyście też zostawili, ale to nie jest aż tak ważne jak komentarze. O cholera. Elo? Mam w ogóle też klawiaturę od Dark Project. Mega ładnie brzmi. No to już starość w sumie. I... O ty sz- No i mordy ogólnie mm, są takie przeceny na Steamie, pewnie każdy wie ogólnie. I już kupiłem ten City Car Driving, z którego może streamy będę robiła, ale na pewno nie odcinki, ale dzisiaj kupuję dwie kolejne gry, są na przecenie, z czego będzie naprawdę mocna seria. Kupuję House Flippera na pewno, ale to tak nie na serię, może coś nagram z tego. Napiszcie jak chcecie, czy chcecie House Flippera zobaczyć na kanale. Ale się przestraszył, ja pierdzielę. Dajcie znać, czy chcecie zobaczyć House Flippera. Czego ja kupiłem klej? Nie no, ja nie wierzę, nie? Serio, X D? Nie! Nie! Nie wiem, czy wam będę zdradzał drugą grę, ale w sumie mogę, no to dobra. Może być w sumie. No to widzowie, moi drodzy, kupuję House Flipper. Kupuję House Flipperka. No, a to sorry, ja się gry pomyliłem, to kupiłem. Kupuję The Forest, moi drodzy. To będzie tak mocna seria. Z jaką osobą już powiem, że nie zdradzę, bo The Forest jest, widzowie, kurde, za siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, a mm, House Flipper za osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, nie? Będzie z mocną osobą seria, mega fajną. I będzie fabularna taka ta seria, jakby ona będzie, można by rzec, mm, fabularna tego typu, że będziemy odgrywali rolę na pewno. Takie coś mam zamiar zrobić. No to jest gra pod takie coś bardziej, nie? Jakby nie, nie lubię nagrywać z takich gier yy, tak po prostu, nie? Nie lubię takiego czegoś. Dla mnie to się źle ogląda. Wolę bardziej coś fabularnego zrobić, nie? Serio? Serio? Serio jeszcze dobrałem?
Nie wiem, dlaczego ja się w ogóle jitter clickiem biłem. Nie, co? No więc dajcie znać, czy będzie wam się podobała taka odskocznia trochę od tych Bedwarsów. Bo wiem, że one na razie tylko są u mnie na kanale. Więc na pewno wam się to będzie podobało. No to znaczy tak obstawiam, nie? Ale mogę wam zagwarantować, że no będzie to mega fajna seria. Ja mam piękne rzeczy, Boże, jakie to jest cudne. A spróbuj mi tylko fireballem strącić. Debilu. Jezus Maria. Nie wiem, nie, ja w ogóle na Kokscrafcie już na co dzień gram, trochę się odzwyczaiłem jakby od... Nie! Nie! Dlatego ja już nie chcę w ogóle grać tu, nie? I nie gram tu. Nie wiem, dlaczego gram. Idziemy na Kokscrafta zaraz. Bo to będzie dłuższy film. Mam zamiar zrobić. Mm. O kurde, ja muszę wypłacić te. Ja muszę wypłacić pieniądze z Tipply, bo to jest do nowego roku. Ja zapomniałem, ale jest dzisiaj dwudziesty dziewiąty. Nie ma tym razem szans. Siema. Łatwo. Aj, myślałem. O! Nie ma. Serio, nie, no ja nie mogę. Ja w ogóle jestem zbyt przyzwyczajony już do tego Kokscrafta, nie? Chociaż mnie palce bolą strasznie, mam tak przemęczone palce, nie mogę tak butterfly klikować, po prostu mnie to męczy aż, nie? Jeszcze niedawno myślałem, że do, wiecie, do drag clicka, jak ludzie mówili, że jest prostszy sposób z, yy, klikania i niż butterfly. Ja zawsze myślałem, że butterfly, bo nic do niego nie trzeba, a na przykład nie możesz mieć mokrych, mokrych palców do Roccata, pule, do drag clicka. A się przekonałem. I już wiem, dlaczego tak ludzie mówią, dlaczego tak jest. Bo jak naprawdę masz już przemęczone palce tym klikaniem. No co ty, mordo. Aha. Makro. sto procent. Co to jest za makro, nie? Co to jest za makro? Mordeczko. To jest też Kokscraft, nie? No i po co ja jitter klikuję, jak ja nie umiem? Aha, dobra, dobra. Co to jest za granie? Co to jest? To makro jest tak irytujące, bo oni nie mają knoka. Hitting Kokscraft jest tak sprzyja makrowcom. I co? A antymakro wyskakuje ludziom, którzy nie mają tego makra. Za to kocham Kokscrafta, nie?
A idź w ogóle. Denerwuje mnie ten gość. Jeszcze mi piszą, kurde, że mam makro, nie? Chodź tu, idioto. Łatwo. S, S. Za dużo sobie wełny kupiłem. Będę robił A S M R w ogóle, bo ta, bo, bo ta krawka jest idealna do tego. Serio? <laughs> Dobra, patera. Jitterclick kropka exe. Jest po mnie. Nie zjadłem! Nie zjadłem gapa! Nie mnie na Kokscrafcie. Czekaj. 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 O ty kur... O kurde, o ty kurde. No to nie przyjdzie przecież. Dobra, idziemy. A spierdzielaj, nie będziesz pierwszy nigdzie. Aha, jakby okej. Co to jest, nie? Co? Już? Co? Nie, chłop mi za szybko zrespił w ogóle. Co to było? Przecież pięć sekund nie minęło. Wytyfy. Gdzie? Ale jak żabka podskoczył. Napiszcie widzowie, jak wi po Wigilii. W ogóle. Co to jest, nie? Co ja zrobiłem? X D. Ostatnio w ogóle próbowałem wejść na Bedwarsy. Serio, on mi zni- kto mi zniszczył beda? A ten debil. Nie, tu jest zielony. Patera. Myślisz, że tego nie widać? Nie no, jeszcze chłopie. Ale <laughs> debil jak na dobitkę przyszedł, nie? Dobra, widzowie, dziękuję wam za oglądanie. Yy, bardzo. Wam dziękuję za oglądanie. Czekaj, ja mam tu pod F pięć, a ja mam pod F pięć. Dobra. Elo mordy.
Oh my god, you's a bitch, motherfucker. Why you try to play me like a bitch, motherfucker? Who this buster in the cut, about to come and fuck her up. Already know there's something up, and you know I'm about to bust.